Co nastąpi w pogodzie? Już teraz 6 minut po godzinie 6 jest już z nami Paulina Sykut-Jeżyna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiosennie ubrana, ale to nie są wiosenne informacje, które chcesz nam przekazać. Lublin na naszych ekranach. Jeszcze tylko dodam, że tak wstaje nowy dzień na wschodzie naszego kraju.
No pięknie to wygląda na Lubelszczyźnie, ale i w Warszawie też powodów do narzekań w tej chwili nie mamy. Chyba że przyzwyczailiśmy się do takiej wysokiej temperatury, jaką mieliśmy ostatnio rzeczywiście. No bo teraz chłodniejszy czas przed nami, będą się też pojawiać opady deszczu. Nie dzisiaj, ale w dniach kolejnych to będzie to chłodniejsze oblicze wiosny z przelotnymi opadami. No ale pamiętajmy też, że te opady są bardzo potrzebne przyrodzie. Może nam nie tak bardzo, ale przyrodzie zdecydowanie tak.
Michale, no bo musi być czasami gorzej, żebyśmy poczuli tę różnicę, prawda, żeby było lepiej.
Znaczy, wprowadzamy obecnie kozę, żeby ją za chwilę wyprowadzić, tak?
Dobrze, że nie mówisz o krowie.
To jak w tym starym dowcipie. No akurat krowę jak się wprowadza, to teraz jest to bardzo wskazane, no właśnie.
Same korzyści.
To przy okazji zupełnie innych spraw, ale o nich chyba później w informacjach się pewnie gdzieś pojawi.
Tak jest, będziemy dzisiaj dużo o tym mówić.
A ja mam wrażenie, że czasem po prostu sytuacja się zmienia w pogodzie po to, żebyśmy mogli ponarzekać, a później się cieszyć, bo
Bo my mamy najlepszą pogodę na świecie. Ona jest stworzona dla nas, ponieważ naszą cechą taką znaną jest to, że lubimy sobie ponarzekać. Więc latem mamy za gorąco, zimą mamy za zimno, a jesienią za dużo pada.
Chyba że pada deszcz i wtedy latem mamy za zimno.
bardzo